Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym już vlogmasie. Na naszym kanale jest to vlogmas dziewiąty. Witam Was serdecznie i co? Zaczynamy tego vlogmasa i jestem w szoku, że vlogmas dziewiąty już mamy za sobą, znaczy ósmy mamy za sobą, dziewiąty właśnie oglądacie. Życzę Wam smacznego, jak oglądacie to do śniadanka, obiadu, kolacji, w zależności od tego, o której godzinie to oglądacie. My będziemy się pewnie dzisiaj z Klaudią mijać, bo ja jestem do późnych godzin w pracy, a Klaudia jak wróci do domu, to pewnie będzie nagrywała, bo ja dzisiaj troszeczkę później idę do pracy, dlatego też, yy, znaczy późnych. Późnych na to, żeby jeszcze coś dograć, nagrać i wrzucić, bo staramy się robić to przecież każdego dnia. Każdego dnia pokazujemy Wam, jak dzień nam mija. I się aż zgrzałem. No, dlatego też ja się witam z Wami teraz, a później pewnie będzie Klaudia przejmie tutaj rolę y, głównej, y, która będzie po prostu Wam opowiadała, co tam u niej i jak tam jej dzień mija. Ja Wam zaraz pokażę, co ja dzisiaj robię przed pójściem do pracy. Pewnie zastanawiacie się, y, gdzie będzie stała choinka i gdzie jest w ogóle choinka. Ja oczywiście biorę łyka y, kawki Inki. Tak, kawka zbożowa, powiem Wam, że bardzo dobre, bardziej smak kawy, kawy z mlekiem, a ja bardziej mleko z dodatkiem kawy i tyle. No, lubię, lubię sobie tak właśnie od rana się napić tego. Ja biorę łyka i zastanawiam się, gdzie tu choinkę dać, bo jest parę problemów, które w sumie to się pojawiły i wydaje mi się, to jeszcze z Klaudią przegadam, żeby choinkę dać tu, w tym miejscu, gdzie jest krasnal, tylko że tu za tą szafką jest ukryty taki jegomość, gdzie kaloryfer. I on może, on może wszystko zepsuć. Tu jest drugi kaloryfer, no i to może też być nie, nie okej, jakby tutaj miała stać choinka. I ja nie wiem, czy tutaj nie damy po prostu kanapy. To jest syf, nie patrzcie na to. Tu, żeby dać kanapę, tu damy stół i wtedy tam byśmy, no tam będzie choinka, nie? Bo tu jakby była choinka, o i prześwietlenie, świetnie. Tu jakbyśmy dali choinkę, to może być ciężko z drogą wejścia do domu, ale tu, tu albo tu, no to jest jedyne miejsce, tylko tu się boję. Chyba że jak regał będzie stał, to aż tak zasłoni, że nie będzie problemu. No tak właśnie rozkminiam, jakby to najlepiej zrobić, bo się zastanawiacie, gdzie jest pewnie choinka, dlaczego choinki jeszcze nie ma, choinka będzie żywa oczywiście, dlatego chcemy, żeby ona była jak najdłużej z nami, dlatego też jej nie ma jeszcze u nas, ale myślę, że do końca tego tygodnia powinna się pojawić. Będziecie to widzieli, więc śledźcie nas, obserwujcie. I pewnie zastanawiacie się, czy na jakiś jarmark jedziemy jeszcze. No jest, są plany, są plany, Klaudia jeszcze nie wie o tym, ale ja sobie wymyśliłem, Tak trochę pływacie, nie? Ja sobie wymyśliłem, że chyba pojedziemy jak co roku do Wrocławia, bo myślałem jeszcze nad Gdańskiem, ale Gdańsk, kurczę, daleko, tam najlepiej to jechać chyba ze spaniem, bo tak wró- jechać jednego dnia i wrócić tego samego dnia, to jednak to jest kawał drogi, to po pierwsze, a po drugie um, we Wrocławiu fajne są kubeczki teraz, nie wiem czy widzieliście, różowe kubeczki z jarmarku, więc jak my zbieramy, no to to może być coś ciekawego, coś fajnego, dlatego chyba pojedziemy tam. Tak, tak nam się wydaje, że tak mi się wydaje. I tak jej dzisiaj przed, przedstawię to pewnie jak się z nią zdzwonię. Myślę, że będzie zadowolona z tego pomysłu, że pojedziemy sobie do Wrocławia. A kiedy? To ja już mam w głowie to. Dzisiaj jej to powiem. Albo nie powiem jej tego, żeby nie wiedziała, bo pewnie będzie to oglądała. A wy jej pewnie byście sprzedali wszystko i tak, i tak. Więc nie powiem wam, ale niebawem myślę, że zabiorę ją do Wrocławia. No, a tu kicia sobie leży i zaraz spadnie. <laughs>
Hejka, witajcie. Ja się z Wami witam sama. Słyszałam coś tam od Łukasza, że też nagrywał dzisiaj. Jeszcze nie widziałam co. Wyjdzie dopiero tak naprawdę na premierze filmu. Zobaczę, co tam Łukasz wcześniej do Was mówił. Tak w ogóle dzisiaj do pracy malowałam się paletką z kalendarza adwentowego, tą, którą ostatnio widzieliście. Tak trzyma się to po tak naprawdę po dziesięciu godzinach to wygląda. Zero poprawek, bo nie miałam też kiedy w ogóle się poprawić. Zabrałam ze sobą w razie czego, ale nic nie poprawiałam. Na ustach też mam pomadkę z kalendarza, więc tak ostatnio to wygląda. Tą, tą pomadkę to dość często używam. No, ja zabieram się za jedzenie, zrobię sobie kawkę. No i oczywiście otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Nie wiem, czy Łukasz otwierał, czy nie. Jeżeli nie, no to może jutro nadrobi. Jeżeli też jesteście ciekawi, czego używam na co dzień do makijażu, to napiszcie. To ta pomadka to jest ta z kalendarza adwentowego. Ma fajny taki odcień na co dzień. Jeszcze takim moją fajną polecajką jest korektor pod oczy. Taki przykrywa, co ma przykryć, dobrze się trzyma. Inną rzeczą też z Eveline, którą praktycznie codziennie używam. Dzisiaj akurat nie mam, bo dzisiaj skupiłam się głównie na oczach. Był to dość szybki makijaż. No to używam też takiej paletki z Eveline. Zaraz Wam ją otworzę. Tutaj mamy takie podstawowe w sumie produkty. Mamy Rozświetlacz, bronzer, róż, no i taki neutralny cień. Tą paletką też można spokojnie zrobić sobie codzienny makijaż. Taką też polecajką jest znowu z Eveline tusz do rzęs. Lubię tą markę, dobrze mi się używa tych kosmetyków, a dzisiaj naprawdę szybki makijaż tą paletką. Już Wam pokazuję też, którymi cieniami. Użyłam sobie tego odcienia złotego i tutaj tego wiśniowego. Użyłam także y, jasnego cienia, ale to już z innej paletki, to Wam może innym razem pokażę. Było to bardzo szybkie i łatwe. Też zastanawiam się nad y, propozycją w ogóle makijażu świątecznego lub sylwestrowego. Jeszcze się zastanawiam. Zobaczę, co tam mam w swoich zbiorach kosmetycznych, no i może też coś nagram dla inspiracji dla Was. Jeżeli chcecie, to napiszcie. Chciałabym się sprawdzić, jak mi to wyjdzie, jak mi wyjdzie montaż w ogóle takiego filmu. Jedną rolkę już mam na swoim profilu na Instagramie, ale to był taki właśnie codzienny makijaż. Jeżeli byście chcieli jakieś inne propozycje, to piszcie. Nadszedł ten czas. Ja zabieram się za otwieranie kalendarza adwentowego. Tutaj go mam. W ogóle zobaczcie, jaki on jest duży. Jest on ciężki, więc też zastanawiam się, co tam się dalej w nim kryje. Otwieramy sobie numer dziewięć. Mamy tutaj, mamy to. Z tego co widzę, to jest to szampon do włosów w takiej tubce. Nawilżający szampon do włosów. Sprawdźmy, jak pachnie. Pachnie jak typowy szampon. Jest to no, taki świeży, przyjemny zapach. Mam tutaj swoją asystentkę, która dzisiaj zastępuje Łukasza. Także tak się prezentuje okienko numer dziewięć. I zaraz Wam pokażę y, przepis na coś fajnego. Jakbyście się zastanawiali, co ja teraz tutaj tworzę, już Wam pokazuję, bo może jestem trochę tutaj do tyłu, jeśli chodzi o trendy. Mam tutaj cukier, mam tutaj kawę, doleję jeszcze wody. Próbuję zrobić tą wiralową kiedyś <laughs> Dalgona Coffee. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Z tym mieszaniem łyżeczką to ja żartowałam, bo robiłabym to chyba <laughs> do jutra. Tak to wygląda. Nie wiem, czy uzyskam lepszy efekt sprzętem, który mam na ten moment. Więc tak, dokończam kawkę i pokażę Wam efekt końcowy. Tak się to prezentuje. Mam swoją kawkę, nie wiem, czy to dobry pomysł o tej godzinie, jeśli chodzi w ogóle o tą pianę. Taki oto właśnie spieniacz do mleka. Robi super pianę, podgrzewa też mleko do kakao, które ostatnio robiłam, też nam się przydał, więc bardzo polecamy.